Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris z BTFD.TV. Zapraszam na analizę indeksu SP500 E-mini Futures od CME. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, tylko film edukacyjny. Na wykresie miesięcznym mamy trzy duże świeczki czerwone, spadkowe. Przebiliśmy linię trendu. Jeżeli chodzi o Fibonacci analizę, to przebiliśmy 50% zniesienia Fibonacciego, a także weszliśmy tutaj na ten węzeł wolumenowy. Przebiliśmy tu to wcięcie tego węzła wcześniejszego i przeszliśmy na następny węzeł wolumenowy. Mamy więc dosyć silny trend. Została przebita długoterminowa linia trendu. Zostało też przebite wcięcie w profilu wolumenowym, czyli opuściliśmy tutaj ten węzeł wolumenowy i teraz jesteśmy na tym węźle wolumenowym. Gdzieś można powiedzieć tu blisko punktu kontrolnego tego właśnie węzła wolumenowego. Przejdźmy na wykres tygodniowy. Zaznaczę sobie tutaj miesięczne punkty referencyjne. W zeszłym tygodniu mieliśmy dosyć duże spadki. Wynikały one z tego między innymi, że tydzień wcześniej zostało przebite wrześniowe low. Nastąpił w zeszłym tygodniu retest i rynek spadł jeszcze niżej, przebijając tutaj właśnie te poziomy, które wskazywałem w zeszłym tygodniu jako potencjalne wsparcia, które jednak nie wytrzymały. Przebiliśmy kolejne miesięczne, tym razem majowe low. Poniżej mamy low z lutego.
Widać, że na rynku panują niedźwiedzie. Przejdźmy na wykres dzienny. Na wykresie jednodniowym widać, że tu mamy sekwencję coraz niższych dołków i coraz niższych szczytów. Więc mamy silny trend spadkowy. Przebiliśmy linię trendu. W poniedziałek w zeszłym tygodniu odbiliśmy się od tej linii trendu. We wtorek kontynuowaliśmy podbicie, ale już od środy można powiedzieć, że tutaj dotarliśmy dokładnie do tego poziomu 4265 i ten poziom stanowił duży opór i od tego poziomu nastąpiły mocne spadki. Przebiliśmy kolejny poziom 4207 oraz poziom 4162. Kolejnym poziomem wsparcia jest poziom 4074. Możemy kontynuować spadki do tego poziomu i chociaż po takich dużych spadkach myślę, że rynkowi należałoby się odbicie, retest tutaj któregoś z tych przebitych poziomów, może tylko tego, może obydwóch i dopiero dalej spadki do tego poziomu 4074 do 4040 mniej więcej. Przejdźmy na wykres 4-godzinny. Tutaj dokładniej widać jeszcze ten właśnie tutaj wsparcie zamieniło się w opór. To jest właśnie ta linia wsparcia i oporu. Tutaj podobnie. Tutaj było wsparcie, zostało przebite, zamieniło się w opór. No i teraz spodziewałbym się też że to wsparcie, które zostało przebite, zamieni się w opór, więc tutaj będzie można powyżej tych 4162 wejść w jakieś shorty. W tej chwili na rynku panują niedźwiedzie, każda podbitka jest wykorzystywana do tego, żeby sprzedawać walory, więc myślę, że nie ma co bić się z trendem, tylko właśnie szukać wejść na podbitkach, aczkolwiek z tyłu z głowy trzeba mieć, że przychodzi sezon na wzrosty, tak zwany Halloween effect, i tutaj może być zacząć się jakieś kupowanie indeksów. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to poproszę o subskrypcję i łapkę w górę oraz o komentarze pod tym filmem. Dziękuję i do zo. Cześć.